W zeszłym roku sprzedałem ponad pięć tysięcy zamówień dla klientów. W tym odcinku powiem, jak sprzedawać tanio na Facebooku i Instagramie. Jeśli mnie nie znasz, jestem Adam Jagłowski i pomagam sklepom internetowym zarabiać więcej. Moje reklamy wygenerowały miliony złotych sprzedaży. Przede wszystkim, zanim w ogóle zaczniesz robić reklamy, musisz mieć dobrą stronę sprzedażową. Strona sprzedażowa, nazywana też stroną produktu lub landing page. Chodzi o miejsce, na które użytkownik przechodzi po kliknięciu reklamy. To jest podstawa. Możesz zrobić najlepszą reklamę na świecie, ale jeśli twoja strona nie sprzedaje, to wyrzucasz pieniądze. Kluczowe rzeczy do sprawdzenia to szybkie ładowanie, wyraźna cena, dobre zdjęcia, opinie klientów, dobry opis. Ok, masz stronę. To teraz pytanie, co reklamować, żeby tanio sprzedawać? Tu większość ludzi robi kolejny błąd. Albo starają się promować produkty, które im się podobają, albo próbują promować wszystkie produkty z oferty. Jeśli masz sklep i zaczynasz, to pierwsze reklamy powinieneś robić na swoje bestsellery. Jest to coś, co robię z każdym klientem, z którym zaczynam. Zaczynamy od promocji bestsellerów. To jest dość oczywiste, jak się nad tym chwilę zastanowić, ale mało kto się chwilę zastanawia. Jeśli promujesz wszystkie produkty, to Facebook ma bardzo dużo do testowania i może się dłużej uczyć, co się sprzedaje. Jeśli z kolei promujesz to, co Ci się osobiście podoba, to możliwe, że Twój gust wcale nie jest taki sam jak Twoich klientów. Ok, mamy stronę i wiemy, co promujemy. Teraz kluczowa rzecz, na jaki cel ustawić kampanię. Bardzo dużo osób, trochę nie do końca rozumiejąc, na czym polegają lejki sprzedażowe i marketing, ustawiają reklamę na ruch albo zasięg i wtedy Facebook pokazuje ją ludziom, którzy lubią klikać, ale niekoniecznie kupują. Nie chcesz w swoim biznesie klikaczy, chcesz klientów i sprzedaży. Dlatego zawsze ustawiaj kampanię na konwersję i optymalizuj pod zakup. Istnieje pewna prawidłowość, że nowe konta nie do końca rozumieją, czym jest sprzedaż dla Twojego biznesu. Ale i tak chcesz od razu trenować algorytm pod sprzedaż. To tak samo jak gdybyś się szykował do maratonu, to nie ćwiczyłbyś kulturystyki. Tak samo Facebook, jeśli ustawisz go pod sprzedaż, to będzie się uczył sprzedaży. Jeśli ustawisz go pod kliki, to będzie się uczył, jak najtaniej generować kliknięcia. Kolejna sprawa, bardziej już filozoficzna. Tania sprzedaż jest kwestią sporną. Dlaczego? Po pierwsze, to czym jest tanio, zależy od marży. Jeśli sprzedajesz coś za sto złotych, twój koszt to pięćdziesiąt złotych, to wiesz, że zwrot z reklam na poziomie dwieście procent oznacza, że wychodzisz na zero.
Czyli każdy wynik, w którym pozyskałeś sprzedaż poniżej pięćdziesięciu złotych, to zysk. Jeśli masz z kolei marżę na poziomie trzydziestu procent, to musisz dążyć do jeszcze wyższego zwrotu z reklam. Musisz mieć sprzedaż poniżej trzydziestu złotych, by mieć zysk. Jest też druga kwestia poza marżą. Średnia wartość zamówienia. Mam klientów, którzy mają średnią wartość zamówienia na poziomie około dwustu złotych, a mam takich, którzy ją mają na poziomie tysiąca trzystu złotych. Jak się pewnie domyślasz, tani koszt pozyskania sprzedaży znaczy zupełnie co innego dla tych biznesów. Okej. A co z formatami reklam? Najłatwiej zacząć od reklamy katalogowej bestsellerów. Jeśli masz sklep internetowy, Facebook sam dopasowuje produkty do użytkowników, więc to świetne narzędzie. Ale jest też drugie rozwiązanie, zwane modelowaniem. Istnieje coś takiego jak biblioteka reklam Facebooka, gdzie możesz podejrzeć reklamy swojej konkurencji. Możesz też zobaczyć, jak długo są aktywne. Jeśli są długo aktywne, to pewnie są skuteczne i warto stworzyć podobne. Po modelowaniu jest kolejna kwestia, czyli testowanie. Różne kreacje, różne teksty. Nie zgadujemy, co działa, testujemy. I teraz podsumowanie tego krótkiego odcinka, jak sprzedawać tanio na Facebooku. Nie ustawiaj reklam na ruch, tylko na sprzedaż. Nie reklamuj przypadkowych produktów, zaczynaj od bestsellerów. Jeśli Twoja strona jest słaba, to najpierw ją popraw, zanim wydasz choćby złotówkę na reklamy. I zawsze, ale to zawsze licz zwrot z reklam w odniesieniu do marży, bo to jest klucz do zarabiania. Zachęcam Cię do subskrypcji i lajka, bardzo mi to pomaga w rozwoju kanału i bardzo to doceniam. A jeśli chcesz rozwijać swój sklep internetowy, to zachęcam do skorzystania z linku w opisie, aby umówić się na darmową konsultację.